Hej wszystkim, to M C S P. Dzisiaj pokażę Wam um, vlogmas z wycieczki, bo ja jestem teraz na wakacjach. Tak, na wakacjach. I jesteśmy właśnie na podwórku. Tutaj jest taka malutka rzeczka, rzeczka, jeziorko. Pięknie, prawda? Wiem. Mam tu bardzo dużo przygód i w ogóle rzeczy. Tu jest mój fruwik. Brudasek, tak się nazywa, bo ma brudną skorupkę. Brudasek. Kocham go. On jest właśnie teraz pomacham mi, a tego nie macham. Wyciągnął się, bo mokro trochę, bo padał deszcz. I teraz sobie zejdę schodami. Schodami, schodami, schodami. Jesteśmy. Jestem w klapkach, więc mm, trochę mokro. A więc teraz sobie um, pójdę gdzieś i zaraz was wracam, więc czekaj. Jesteśmy, jesteśmy w, um, na moim podwórku takim. Tu jest moje dwie huśtawki. Tam jest moja trampolinka. Sobie możemy poskakać. Sucha. Tu jest mój domek. Nazywa się Emil, Emilka, czyli Emilkowo. Tutaj muszę to schować. What the fuck? O matko, dobra, niech tak będzie. Tak, jesteśmy. Tutaj no, zacznie później padać, ale chodźmy teraz się w ogóle pohuśtać. No, znaczy potem no, różne tam rzeczy będziemy robić. Pięknie, w końcu. Juhu! Teraz właśnie skaczemy. Trochę mam zardzewiałą tą trampolinę, widzicie? Ale i tak działa bardzo dobrze. Patrzcie, jak skaczę! Juhu! Trochę zepsuta, bo już mam dużo, pięć lat, jo, znaczy pięć, dwa lata. Ale i tak działa. Babcia powiedziała, że wymieni e, siatkę i wymieni tutaj i zrobi smalem czy coś, to żeby nie rdzewiało już. I to przeniesie no gdzieś, bo tutaj jest górka, jak widzicie. I muszę tutaj skakać, żeby tam, tam po prostu i fikołki muszę w tą robić stronę, nie w tą. Tam jest altana, altana, altana. Tam sąsiedzi.
Tam daleko, daleko są góry. Ja może pojadę, ale wątpię. No bo jak wiecie, będzie na pewno odcinek jeszcze z M S P. Jeśli chcecie te Bonnie Planet, Buster Planet, Momio i, i coś tam jeszcze. A pewno jeszcze vlogmasy będą, jak będę w zoo, albo jak będę u cioci. Więc na pewno, na pewno będą jakieś vlogmasy, albo i nie będą. Więc teraz musimy już kończyć na trampolinie. <laughs> Właśnie sobie usiadłam. Yy, więc do następnego odcinka. Nara. I wątpię, że będą już vlogmasy, bo mi się już nie chce tak nagrywać, więc mm, jak chcecie, to zostawcie dziesięć łapek w górę, to będzie vlogmas, a jeśli nie zostawicie, to nie będzie już vlogmas, ok? Więc yy, zapowiedź kanału jest taka, że dzisiaj jeszcze będę robić challenge, jak się podładuje telefon, i będę robić jeszcze... Hmm, trudne pytanie. A, no tak, jeszcze będę robić te yy, otwieranie zabawki, eksperymenty. Więc mm, jeśli o czymś zapomniałam, to na pewno to zrobię. Oczywiście jak będą dziesięć łapek w górę, to następnym vlogiem leci. Jeśli nie, no to nie. Mm, do następnego odcinka. Na razie.